Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
On Cię obarczył naszym cierpieniem, dźwigał nasze boleści, a myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga. Te prorocze słowa pochodzą z Księgi Sługi Pańskiego zapisanej w pięćdziesiątym trzecim rozdziale Księgi Izajasza. Dzisiaj w dalszym ciągu medytować będziemy nad treścią tej wstrząsającej prorockiej pieśni.
Pobłądziliśmy wszyscy jak owce, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Prorok mówi o Mesjaszu, który wziął na siebie winy całej ludzkości, nasze winy. Nie ma wątpliwości, że gdy Chrystus konał na krzyżu, umierał tam zamiast mnie i ciebie. On, bezgrzeszny, był jedynym, który mógł umrzeć w nasze miejsce, zapłacić karę za nasze, nie swoje grzechy. Zapłatą za grzech jest śmierć. Zapłatą za nasz grzech stała się śmierć Jezusa. Chrystus poszedł na krzyż dobrowolnie, z miłości do nas. Prorok Izajasz woła, jak czytamy w siódmym wierszu pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Księgi Izajasza. Dręczono go, lecz sam się dał gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak on nie otworzył ust swoich. Jezus nie został zmuszony, by pójść na krzyż. Dobrowolnie udał się na miejsce kaźni. Wiedział, że czeka go wyszydzenie, poniżenie, pohańbienie. Nie bronił się, nie sprzeciwiał. Jego modlitwą były słowa: Ojcze, nie policz im tego grzechu, bo nie wiedzą, co czynią. Kiedy Jezus szedł na Golgotę, dostrzegł kobiety, które biadały i płakały nad nim. Zwrócił się do nich, mówiąc: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie nad sobą i nad dziećmi swoimi, bo oto idą dni, kiedy mówić będą: błogosławione niepłodne i łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Gdyż jeśli się to na zielonym drzewie dzieje, co będzie na suchym? Chrystus nie martwił się o siebie, troszczył się o nas. Wiedział, jakie są konsekwencje grzechu: potępienie, sąd, oddzielenie od Boga. Człowiek pozbawiony wszelkiej nadziei, pozbawiony kontaktu z Bogiem, jest w strasznej sytuacji. Jest przegrany.
potępiony na wieki. Jezus wiedział, że na krzyżu nadejdzie taka chwila, gdy zostanie zupełnie sam. Ojciec odwróci się od Niego, gdy złożony zostanie na nim cały brud, całe błoto grzechu, niemoralności, zła, grzechów popełnionych przez ludzi na przestrzeni tysięcy lat. Jezus woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jeśli dla Niego było to tak strasznym przeżyciem, to co dopiero z tymi, którzy są słabi, grzeszni, ułomni. Naszemu Panu nie chodzi o to, żebyśmy nad Nim się rozczulali, współczuli Mu, że tak bardzo musiał cierpieć. Jezusowi chodziło o to, byśmy zastanowili się i zapłakali nad sobą, żebyśmy uświadomili sobie, jak tragiczna jest nasza sytuacja, jeśli się nie upamiętamy, nie zwrócimy do Niego z prośbą o ocalenie, o oczyszczenie z grzechu. Śmierć Jezusa była czymś zupełnie wyjątkowym. Porównajmy na przykład z Jego konaniem na krzyżu męczeńską śmierć Szczepana. Jak czytamy w Księdze Dziejów Apostolskich, gdy kamienowano Szczepana, on utkwił wzrok w niebo, ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Ojca i zawołał: oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej. Szczepan nie umierał w samotności. Nikt z męczenników dla sprawy Chrystusa nie był pozostawiony sam sobie. Inaczej było z Jezusem. On umierał samotnie. Był sam, obarczony grzechem całego świata. Umierał dla mnie i dla ciebie. Po udręce i sądzie został usunięty. A kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Gdy myślimy o śmierci Jezusa, musimy uświadomić sobie przede wszystkim to, jak potworne konsekwencje rodzi nasza grzeszność. Kosztowała niewymowne cierpienie i śmierć cudownego, doskonałego Bożego Syna. Jakże wielka cena została zapłacona za popełnione przez nas zło. Jak bardzo cenni jesteśmy w oczach Boga, że złożył w tak strasznej ofierze swego jedynego Syna. Po udręce i sądzie został usunięty. A kto się przejmuje jego losem? Zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć.
Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Wszystko to spełniło się, stało się zgodnie z wolą Ojca, zgodnie z zapowiedziami Bożych proroków. Został potraktowany jak złoczyńca. Pogrzebano go między bogaczami. W Biblii bogacz to często synonim człowieka występnego, złego. Pan, Bóg Ojciec, zmiażdżył go cierpieniem, a On dobrowolnie wydał swoje życie na ofiarę za grzechy. Było to więc wolą zarówno Ojca, jak i Syna, że zginął On, ponosząc karę za nasze grzechy. Wola Pańska spełniła się przez Niego. Po swym cierpieniu sługa Pana ujrzy liczne potomstwo, dni swoje przedłuży. Liczne potomstwo w odniesieniu do Chrystusa to wszyscy odkupieni i zbawieni przez Niego ludzie. To wspólnota wierzących, Jego Kościół. Tak więc pieśń sługi Pańskiego mówi nie tylko o cierpieniu i śmierci Mesjasza. Mówi też na koniec o Jego zwycięstwie. Mówi o nagrodzie za dokonane dzieło. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu. Ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców, a on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Mamy zwycięskiego, potężnego Zbawiciela. Poprzez cierpienie doszedł do chwały. Wziął na siebie nasze piekło, by ofiarować nam swoje niebo. On ujrzał światło zmartwychwstania i stał się światłością dla nas, śmiertelników. Kto mu zaufa, kto pójdzie za nim, powstanie z martwych, tak jak on. Swoją ofiarą usprawiedliwił wielu. W nagrodę pociągnie za sobą tłumy. Uwolnił wierzących z niewoli grzechu, oczyścił ich, uleczył z trądu duszy. Czynił to wczoraj, czyni dzisiaj. Powiedział swoim uczniom, że w niebie jest wielka radość z jednego nawróconego grzesznika.
Wyobraźmy więc sobie, jak wielka tam panuje radość z milionów ocalonych istnień ludzkich. Drogi słuchaczu, pomyśl, jak bardzo radosnym jest dzisiaj Jezus, zwycięski, zmartwychwstały Pan. Tak, On jest nazwany w proroctwach Izajasza mężem boleści, cierpiącym sługą, ale na końcu jest ukazany jako zwycięzca, radosny, triumfujący Pan. Jego nagrodą są wszyscy ci, którzy stali się Jego własnością, Jego potomstwem, odkupieni przez Niego, ocaleni, oczyszczeni, uświęceni. I ty możesz pomnożyć radość nieba, radość Chrystusa, jeśli przyjmujesz Jego cudowny dar, dar zbawienia, dar wiecznego życia. Jeśli tego jeszcze nie uczyniłeś, nie zwlekaj. Zwróć się do Niego w modlitwie. Poproś z wiarą o ratunek, o przebaczenie win, o przemianę życia. A jeśli jesteś już radosnym, odkupionym Bożym dzieckiem, prowadź do Jezusa innych i żyjmy wspólnie ku chwale Boga. Kolejny, pięćdziesiąty czwarty rozdział Księgi Izajasza rozpoczyna się wezwaniem do radowania się ze zbawienia. Jest to naturalne, że po pieśni o cierpieniu, śmierci, ale też zwycięstwie i chwale Mesjasza następuje wezwanie do radosnego śpiewu. Śpiewaj z radości, niepłodna, któraś nie rodziła. Wybuchnij weselem i wykrzykuj, któraś nie doznała bólów porodu, bo liczniejsi są synowie porzuconej niż synowie mającej męża, mówi Pan. Prorok zapowiada obrazowo, że odkupieni przez Mesjasza Zbawiciela będą śpiewać cudowną pieśń, pieśń zbawienia, pieśń zwycięstwa. W Księdze Objawienia czytamy o zbawionych i zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia i języka, i ludu, i narodu. I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, i będą królować na ziemi. To niezwykłe. W Księdze Apokalipsy lud odkupionych to ludzie z każdego narodu, plemienia, języka. I wszyscy oni nazwani są rodem królewskim, rodem kapłańskim. W księgach Starego Testamentu rodem królewskim, kapłańskim nazwany jest Izrael. Prorok zapowiada, że Jerozolima stanie się kiedyś miastem radosnym, rozśpiewanym.
A apostoł Paweł, cytując słowa Izajasza w liście do Galacjan, pisze o Jeruzalem w górze, czyli o niebie. Kościół nazwany jest w Nowym Testamencie oblubienicą, poślubioną Chrystusowi, a w Starym Testamencie Izrael jest wiele razy nazywany żoną, małżonką Boga. Będzie to więc wspólna, wspaniała pieśń. Mesjasz pojawi się najpierw w Jerozolimie, na Syjonie, a potem obejmie panowanie nad wszystkimi narodami. Lud Starego i Nowego Przymierza wspólnie, jako jeden lud odkupionych, będzie sławił i wielbił swego Zbawiciela. Prorok nazywa Izrael żoną niepłodną. I w miniaturce tę prawdę widzimy na przykładzie Sary, żony Abrahama. Sara, choć była piękną i kochaną przez męża kobietą, była niepłodna. Nie mogła mieć dzieci w sposób naturalny. Dopiero gdy była już w podeszłym wieku, urodziła syna obietnicy, Izaaka. Miała wtedy dziewięćdziesiąt lat. Stało się tak za sprawą Pana, dzięki Jego ingerencji w życie Abrahama i Sary. Dzięki temu potomkowie Izaaka i jego syna Jakuba mogli rozrósć się do rozmiarów narodu. Abraham stał się ojcem, ojcem wiary także dla innych, dla wszystkich narodów. Jakże wspaniałe, cudowne są plany Boże. Kiedyś wspólnie z naszymi starszymi biblijnymi braćmi będziemy śpiewać pieśń zbawienia, pieśń radości ku chwale Zbawiciela, gdy przyjdzie On zwycięski, by panować nad światem. Prorok Izajasz woła: rozszerz przestrzeń Twego namiotu, rozciągnij płótna Twego mieszkania, nie krępuj się. Wydłuż Twe sznury, wbij mocno Twe paliki. To zapowiedź spełnienia się obietnicy danej Izraelowi. Izraelici powrócą do ojczyzny, zgromadzą się na powrót w ziemi obiecanej. Ich własnością stanie się cały obszar ziemi obiecanej im przez Boga, zgodnie z zapisem w Pięcioksięgu Mojżeszowym i w Księdze Jozuego. Będą, zgodnie z Bożą obietnicą, bezpieczni w swojej ojczyźnie. Nikt nie będzie im zagrażał w czasie tysiącletniego królestwa mesjańskiego. Trzeba wspomnieć, że Izraelici nigdy, nawet za czasów panowania Dawida i Salomona, nie zajęli całego obszaru ziemi obiecanej. Stanie się tak dopiero za sprawą Mesjasza i dopiero wtedy nastanie dla Izraela trwały pokój. Izajasz prorokuje: bo rozprzestrzenisz się na prawo i lewo, twoje potomstwo posiądzie narody.
Zaludni opuszczone miasta. Izraelici nie tylko będą bezpieczni na swojej ojczystej ziemi, ale osiągną także wielkie wpływy pośród licznych narodów świata. Już dzisiaj żyją w niemal każdym zakątku ziemi. Często spotykają się jednak z niechęcią, nawet wrogością. To się zmieni w czasach mesjańskich, gdy Żydzi staną się głosicielami dobrej nowiny o zbawieniu. Prorok woła dalej: nie lękaj się, bo już się nie zawstydzisz. Nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie twej młodości i nie wspomnisz już hańby twego wdowieństwa, bo małżonkiem twoim jest twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów, Odkupicielem twoim Święty Izraela. Nazywają go Bogiem całej ziemi. Nie będzie wtedy żadnych wątpliwości, że Bóg Biblii, Pan Izraela, to Stwórca i Zbawiciel całej ziemi. Prorok nazywa Boga małżonkiem Izraela. Podkreśla, jak wielką, wierną miłością Bóg miłuje naród przez siebie wybrany. Zaiste, jak niewiastę porzuconą i zgnębioną na duchu wezwał cię Pan. I jakby do porzuconej żony młodości mówi twój Bóg: na krótką chwilę porzuciłem ciebie, ale z ogromną miłością przygarnę cię. Prorok porównuje Izraela do niewiernej żony, która popełniła cudzołóstwo i została na krótką chwilę porzucona, ale potem została przywrócona przez męża do łask, została przygarnięta przez niego z ogromną miłością. Ten obraz jest także wyrysowany wspaniale w księdze proroka Ozeasza. Prorok Ozeasz poślubił żonę, która okazała się niewierna. Mimo to przyjął ją z powrotem, gdy znalazła się w nędzy. Wyratował ją, podniósł z dna upadku. Jest to piękny obraz cudownej łaski, przebaczającej miłości Bożej. Podobna jest miłość Pana w stosunku do ludu Nowego Przymierza. Apostoł Jan zapewnia: Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Apostoł Paweł podkreśla: Bóg daje nam niezbity dowód miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Apostoł Narodów pisze też, że dzięki Jezusowi mamy dostęp do Bożej łaski i że chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wywołuje cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję.
A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. Miłość Boga przezwycięża wszelkie bariery. Boża łaska obejmuje lud zarówno Starego, jak i Nowego Przymierza. Wszyscy wierzący doświadczają prawdy tak sformułowanej przez apostoła Pawła. Nieznaczny chwilowy ucisk przynosi nam przeogromną obfitość wiekuistej chwały. Nam, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. Bowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Prorok Izajasz woła w imieniu Boga: na krótką chwilę porzuciłem Ciebie, ale z ogromną miłością Cię przygarnę. W przystępie gniewu ukryłem przed Tobą na krótko swoje oblicze, ale w miłości wieczystej nad Tobą się ulitowałem. Mówi Pan, Twój Odkupiciel. Dzieje się ze mną tak, jak za dni Noego, kiedy przysiągłem, że wody Noego nie spadną już nigdy na ziemię. Tak teraz przysięgam, że się nie rozjątrzę na ciebie, ani cię gromić nie będę, bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad tobą. Wspaniałe jest to zapewnienie o Bożej miłości, o Bożej wierności. Bóg nigdy nie zerwie przymierza, które zawarł z Abrahamem, Jakubem, Izaakiem. Nie zerwie też nigdy nowego przymierza, które dzięki Jezusowi Chrystusowi niesie zbawienie każdemu wierzącemu. Boże miłosierdzie jest potężne, nieskończone, dostępne dla każdego, kto szczerze nawraca się do Pana. W końcowej części pięćdziesiątego czwartego rozdziału Księgi Izajasza znajdujemy dalsze wspaniałe prorocze słowa, tym razem adresowane bezpośrednio do Jerozolimy. O nieszczęśliwa, wichrami smagana, niepocieszona, oto ja osadzę twoje kamienie na malachicie i fundamenty twoje na szafirach. Uczynię blanki twych murów z rubinów, bramy twoje z górskiego kryształu, a z drogich kamieni cały obwód twych murów. Zauważmy, że podobny opis Jerozolimy podaje Jan w Księdze Apokalipsy. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów i tak się do mnie odezwał: chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I zaniósł mnie w duchu na wielką i wysoką górę i pokazał mi miasto święte, Jeruzalem, zstępujące z nieba, od Boga, mające chwałę Bożą.
Blask jego podobny do blasku drogiego kamienia, jakby jaspisu, lśniącego jak kryształ. Prorok Izajasz zapowiada nową Jerozolimę, miasto zbawionych przez Boga szczęśliwych ludzi. Wszyscy twoi synowie będą uczniami Pana. Wielka będzie szczęśliwość twych dzieci, woła prorok. Będzie to czas, w którym poznanie żywego Boga obejmie całą ziemię. Stanie się to za sprawą ludu izraelskiego, który rozgłosi wieść o zbawieniu wszystkim narodom. Nastanie królestwo pokoju i sprawiedliwości. Czytamy na koniec o Jerozolimie. Wszelka broń ukuta na ciebie będzie bezskuteczna. Potępisz wszelki język, który się zmierzy z tobą w sądzie. Takie będzie dziedzictwo sług Pana i nagroda ich słuszna ode mnie. Wyrocznia Pana. Jerozolima stanie się miastem pokoju. Dzieci Izraela nie będą się już musiały bać niczego. Skończy się czarna noc antysemityzmu. Zapanuje miłość pomiędzy ludem Starego i Nowego Przymierza. Będzie to wspaniały czas Bożego zwycięstwa, czas radości i pokoju.
W czasie następnej audycji poznamy treść kolejnego, pięćdziesiątego piątego rozdziału Księgi Izajasza. Znajdziemy tam między innymi słowa wezwania: szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.